W studiu Cavaliady Henryk Święcicki, dyrektor biura zawodów. Witam serdecznie.
Cześć, witam.
Cześć Heniu, powiedz mi tak naprawdę, od kiedy pracujesz w teamie Cavaliady?
W teamie Cavaliady myślę, że pracuję od 2011 roku. Wtedy zaczęła się nasza przygoda z Cavaliadą na poważnie. Wcześniej już zdarzało nam się działać i pracować na terenie targów poznańskich, ale tak naprawdę jako Stowarzyszenie Jeździeckie Baborówko działamy od 2011 roku. No i ta historia tak trwa i jest naszą wielką przygodą i świetnie, świetnie nam się działa. Myślę, że to jest bardzo fajna współpraca.
Śmiało można powiedzieć, że jesteście zgranym teamem, ponieważ wszystkie Cavaliady wchodzące w skład CAVALIADY Tour, czyli Poznań, Lublin i teraz Warszawa, jesteście jedną zgraną ekipą. Powiedz, czy ciężko się pracuje przy takiej Cavaliadzie i jak długo wcześniej zaczynacie swoją pracę tutaj, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik?
Mamy poczucie, że jako zespół, jako całość tak naprawdę pracujemy cały rok. Są trzy imprezy, Poznań, Lublin i Warszawa w takiej kolejności w turze, ale tak naprawdę jesteśmy w kontakcie i te plany, jakie tworzymy i działania są cały rok. Kończymy w marcu i tak naprawdę mamy już swoje przemyślenia i pomysły na kolejny rok, na kolejny tour, ale myślę, że już tak bezpośrednio to te trzy miesiące przed imprezą w Poznaniu to już jest taki czas bardzo gorący, gdzie na pełnych obrotach działamy właśnie do Cavaliady w Poznaniu.
A jakie są zadania Henia Święcickiego?
Zadania są bardzo szerokie, bardzo, bardzo różne. Przede wszystkim opanowanie całego biura zawodów i przyjęcia zawodników, to żeby mogli się pojawić i wystartować, ale także opanowanie całej infrastruktury i stajni. Też działamy jakby w tej części, przygotowujemy boksy dla koni, to żeby mogli swobodnie się czuć. A oprócz tego takie czysto organizacyjne rzeczy, czy koordynacja też programu, tak naprawdę w zespole w większym gronie jakby o tym rozmawiamy i dyskutujemy i staramy się na tych różnych polach współpracować.
Ty jako były WKK-wista bardzo chciałeś, żeby na stałe weszło WKKW w program Cavaliady. Odbyło się to w Poznaniu. Czemu nie ma tutaj WKKW w Warszawie?
Tak jak mówisz, WKKW to moja pasja, stąd jakby od tego WKKW się wywodzę. To nasza ta idea jakby tworzyła się kilka lat wstecz. Chcieliśmy bardzo, żeby to WKKW właśnie na Cavaliadzie się pojawiło i udało się to rok wcześniej już w formie pokazu w Poznaniu, a w grudniu 2014 roku już jako halowy Puchar Polski WKKW w pełnym wymiarze, ujeżdżenie cross i skoki. I to był taki początek, żeby najpierw sprawdzić, jak środowisko to przyjmie, jak publiczność zareaguje na tego typu imprezę w hali. A Warszawa raz, że Infrastruktura, myślę, też jest trudniejsza, jest mniejsza hala na Torwarze w Poznań, jednak te przestrzenie są większe. Do tego była możliwość wyjechania, wygalopowania końmi na rozprężalnię, ta trasa crossu była ponad 1000 metrów, to wszystko sprawiało, że w Poznaniu było dużo łatwiej to zorganizować, a może Warszawa też kiedyś się doczeka się WKKW.
A to, że właśnie WKKW jest Ci tak bliskie, pokazuje fakt, że organizujesz festiwal jeździecki w Baborówku i tam właśnie fani WKKW będą mogli to zobaczyć na własne oczy.
Tak, nie jest tajemnicą, że jako właśnie Stowarzyszenie Jeździeckie Baborówko organizujemy tą imprezę zawsze w trzeci weekend lipca, także w tym roku zapraszamy, 17-19 lipca 2015. Po raz pierwszy wchodzimy na poziom 3 gwiazdek, więc poziom rangi już światowej. Jest to dla nas ogromne wyzwanie w tym roku. Debiutujemy w tej klasie konkursu, ale mam nadzieję, że podołamy też między innymi dzięki wsparciu zespołu Cavaliady i Targów Poznańskich.
Czy byłaby Cavaliada bez Henia Święcickiego i Dominika Nowackiego? Podobno tworzycie bardzo zgrany team.
Jak to mówi się, że nie ma ludzi niezastąpionych, więc zawsze można się zastępować. Pokazała też tutaj to Cavaliada w Warszawie, ponieważ nie będzie tajemnicą, jak powiem, że przyjechałem tutaj dopiero w piątek wieczorem, ponieważ od środy zdawałem egzamin radcowski.
Jak Ci poszło?
Mam nadzieję, że dobrze, ale wyniki będą za miesiąc. I udało się to mimo wielu na pewno trudności, ale udało się tutaj, że wszystko się odbyło. Bardzo wspierał mnie też mój szwagier, z którym na co dzień współpracujemy i te moje zadania przejął, ale to też pokazuje, że team jest Cavaliady na tyle zgrany, że nawet jeżeli ktoś ma inne zadania, czy na pewien okres wypada, wszystko dalej się toczy i mam nadzieję, że wszystko było dobrze zorganizowane.
Zapytam Cię jeszcze, bo widzowie widzą tylko te efekty końcowe, ale tak naprawdę za kulisami na pewno zdarzają się sytuacje sporne. Czy zdarza się Wam tak, że jest nerwowa sytuacja, jakaś napięta, że ciężko z niej wybrnąć i wtedy Ty z Dominikiem podejmujesz te najważniejsze, najważniejsze decyzje?
To też jest tak, że bardzo często się spieramy, szczególnie na zapleczu, szczególnie z kolegą Dominikiem.
Czyli to prawda.
Tak, to prawda, bardzo często mamy odmienne zdanie, które ścieramy, dyskutujemy bardzo często, bardzo długo i często te decyzje rodzą się po burzliwych dyskusjach, ale mam nadzieję, że cały jakby efekt tego i końcowy jest pozytywny. Różne czasami głosy wygrywają jakby w tej dyskusji, ale wszystko dla dobra Cavaliady i dla dobra tej imprezy.
To już ostatnia Cavaliada w tym turze, w tym sezonie jeździeckim. Teraz będzie chwila oddechu, następna oczywiście w Poznaniu. Jakbyś mógł krótko podsumować jeszcze swoją pracę przy Cavaliadzie tegorocznej?
Tak jak wspomniałem wcześniej, no była bardzo trudna ze względu na ten mój egzamin. Wyjątkowa, jeżeli o to chodzi. Starałem się połączyć przygotowanie do tego egzaminu i organizację tych szczegółów i drobnych rzeczy, które właśnie przy organizacji są potrzebne, więc pod tym kątem było to coś przełomowego. Było troszkę inaczej, bo dwie poprzednie edycje turu były w ten sposób, że był tydzień po tygodniu Lublin i Warszawa. I wbrew pozorom wcale jakby się można byłoby myśleć, że logistycznie łatwiej, to wbrew pozorom wcale nie. W poprzednich edycjach czasami to jakby skomasowanie jednej i drugiej imprezy miało też swoje plusy i myślę, że to tak w skrócie można by ocenić.
Na koniec jeszcze zapytam, to kiedy ruszają przygotowania do Cavaliady w Poznaniu?
Myślę, że przygotowania już się zaczęły. Już się zaczęły od stycznia pewne ruchy czy zgłoszenia pewnych spraw, ale tak naprawdę myślę, że czerwiec i lipiec to ten okres, kiedy zaczniemy na poważnie szykować Poznań.
Ja już się nie mogę doczekać.
Ja również.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.